Pięć oznak, że jesteś zdecydowanie bardziej atrakcyjny, atrakcyjna niż ci się wydaje. Hashtag wszystko dla zasięgu. Punkt numer jeden to jest fakt, że inne osoby inaczej się przy tobie zachowują w stosunku do tego, jak zachowują się, kiedy ciebie nie ma w ich okolicy. Bo wydaje mi się, że nie odkryję Ameryki, jeżeli stwierdzę, że jeżeli nam na czymś zależy, no to rzeczywiście się jakoś spinamy. I nie mam na myśli tutaj tylko kontekstu damsko-męskiego, ale właściwie mówię o wszystkim. Chyba wszyscy znamy dobrze to uczucie, że na co dzień jesteśmy zupełnie normalni, kiedy angażujemy się w coś, na czym naprawdę nam zależy, to zaczynamy analizować każdy nasz ruch, każde słowo. I fakt, że zaczynamy kontrolować właściwie każdy aspekt naszego funkcjonowania, sprawia, że zaczynamy zachowywać się inaczej. Właśnie to bardzo łatwo zauważyć w momencie, kiedy jesteśmy dla kogoś atrakcyjni. Druga osoba poprzez swoje dziwne zachowanie pokazuje niewerbalnie, że jej na nas w jakiś sposób zależy. Punkt numer dwa to jest częste szukanie kontaktu wzrokowego. I niejednokrotnie ten kontakt jest bardzo nieśmiały, bo kiedy tylko zauważysz, że jakaś osoba na ciebie patrzy, to ta momentalnie odwraca wzrok. Chociaż nie zawsze się tak dzieje, bo pewniejsze siebie osoby ten kontakt wzrokowy utrzymują, a co więcej, punkt numer trzy, delikatnie się uśmiechają, tajemniczo się uśmiechają. W taki sposób, że widzisz po tym uśmiechu, że ta osoba coś za tym uśmiechem skrywa. A tak na marginesie dodam jeszcze, no wiem, że to jest trochę głupie, ale podobno znajdziesz miłość swojego życia w przeciągu pół roku, jeżeli zaobserwujesz mój profil. Nie wiem, brzmi głupio, ale może działa. Punkt numer cztery to jest delikatne inicjowanie kontaktu fizycznego. Zwłaszcza jeżeli jesteście dla siebie niemal obcymi ludźmi, a druga strona widzi ciebie, postrzega jako osobę bardzo atrakcyjną, to bardzo często inicjuje taki bardzo subtelny, delikatny kontakt fizyczny. Jakieś pacnięcie w ramię, jakieś dotknięcie, muśnięcie dłoni. Nieco bardziej odważne osoby poprawią ci na przykład kołnierzyk albo krawat. W końcu punkt numer pięć to jest szukanie pretekstu do spotkania z tobą. Bo jeżeli druga osoba nas bezpośrednio zaprasza na jakieś spotkanie, no to raczej siłą rzeczy ta osoba jest zainteresowana nami w kontekście związkowym i nie mówię tutaj o żadnych spotkaniach biznesowych, ale o zwykłe towarzyskie wyjście gdzieś razem. Ale w momencie, kiedy nic was nie łączy i ta osoba jest może nieco bardziej nieśmiała, to takim pretekstem może być na przykład wspólny projekt, jakieś zadanie wspólne do wykonania. Taka osoba, wybierając pracę z tobą, niewerbalnie może, nie mówię, że na pewno, ale jest duże prawdopodobieństwo, że wybiera ciebie dlatego, że jej się podobasz. Dajcie znać w komentarzach, co sami o tym myślicie. Pozdrawiam!